Witajcie ludziska, to znowu ja. Oj. I to jest w bitwie pancernej. O. Y, bitwie pancernej, ale headshot. W mistrz broni. Powiem wam, tej rozgrzewki nie lubię. Ale próbuję ją przejść, bo jest zadanie, żeby być w pierwszej piątce. Ale zazwyczaj jestem w ostatniej piątce. Więc zobaczymy, może dzisiaj coś mi się uda. Przeładuj. O! Dobry jest ten koleś, nie ja. Szukamy, szukamy, szukamy. A tu nikogo nie ma. O, o jest. Uuu, poszedł! Jeden. O, drugi! O kurwa! Szaleństwo! Jak nigdy. O, coś tu ten? O, biegnie. O, czemu tak późno strzelałem? Nie lubię tej rozgrywki, naprawdę. Zawsze jestem w pierwszej piątce, yy, w ostatniej piątce, a nie w pierwszej. To bym chyba naprawdę musiał z rok siedzieć na mistrzu broni, żeby coś tam zdobyć, jakiś osiągnąć porządny wynik. Ale jak wcześniej mówiłem, dla mnie nie liczą się wyniki, dla mnie się liczy sama rozgrywka. A, mam cię! Dla mnie liczy się rozgrywka, nic więcej. Zabawa ze znajomymi i... Ajajaj! Nie miałem szans na trzech albo dwóch i tam było. Oj, tu nie. A idziemy tu. Co tutaj? A, gówno. Dobra. Więc jak mówiłem, rozgrywka najważniejsza, nie wyniki. Zabawa jest najlepsza. Tam wyniki, wyniki to przy okazji. Są tylko podpięte. O, chodź tu. Gdzie ty pobiegniesz? No chodź tu, stój tu. Gadzino. Tu nie ma nikogo. O, no tak, kurwa. Biegnę za jednym, a zaraz naprzeciwka biegnie dziesięciu. I szasto prasto. <clears throat> Dalej nie będę mówił. O, dali, ugraj coś w końcu. O, trzy zgony, trzy zabójstwa. W sumie mój, moje rytmy. Zgon za, <laughs> zgon za życie.
A ten skąd, z kim tu się tak napieprza? Dobra, idziemy razem, chłopaki. O! Jak mi wpadł pod kulkę? O, nikogo nie ma, wyczyścili. O! A ten skąd? No, uuu, zabiłem go! Ale sukces! Uuu. Ale skąd on się w ogóle wziął, to nie wiem. Powiem wam, w Mistrzu Broni jak gram, to... O, jeden strzał i by był po nim. W Mistrzu Broni jak gram, to... Rzadko <laughs> widzę, żeby ktoś kampił. O, ktoś tu biegnie chyba. Albo to wyżej. O, tu pobiegniemy. A to ciągle każdy narzeka na te kampienie, ale powiem wam, że każdy kampi! Więc tu nie ma co narzekać według mnie. No to każdy kampi, każdy stosuje to. Ale każdy kamper zawsze jest dobrze. Zawsze jest łatwo go wyhaczyć. Siedzi ciągle w jednym miejscu. No, gdzie oni? O, jest. O, ze spaza. O, nie miałem szansów. Więc nie ma co narzekać, że ktoś kampi, jak każdy kampi, tak? Czy nie? Bo nie rozumiem ludzi, którzy o, ten kampi, tamten kampi, o. A chwila, moment na filmiku, koleś siedzi i obczaja wszystkich. Więc bez jajców. Oj, ślepy zołek. No gdzie oni wszyscy się pochowali? Widzę, że tu jest epicentrum. Ten przedsionek tego wszystkich tych gadów. Chodźcie chłopaki, gdzie biegniecie? No gdzie to są te gadziny? O. Gdzieś oglądałem na filmiku, że mówił, że jak się za dużo biega, to zaraz się ginie. Aha, to w moim przypadku się akurat zawsze sprawdza. No gdzie oni do jasnej, ciasnej? O! No i... A nie mówiłem? No i... Nie rozumiem tego. Ani jednego zadrapania. Bez jajców. No, biegnij, oszołomie. Więc prosiłbym, nie narzekaj ta na kamperkę, skoro sami używacie, robicie to.
Nie lubię tego Magnuma, mimo że jest dobry, ale nigdy nie mogę u kogoś upolować. Chyba że przez przypadek. Aj, aj, aj! Gnidy! Dobra. Ściśnij te pośladki, bo na pewno jestem w... O! W ostatniej piątce. <laughs> Może te wyniki są spowodowane tym, iż ponieważ jak kręcę przez EasyCapa, to mam taką magiczną jakość, nie wiem w co strzelałem, ale strzelałem. Magiczną jakość, że ciężko kogoś zauważyć albo coś. Jak gram w rozdzielczości H D na telewizorze, już wyciągam maksimum, to idzie mi całkiem lepiej. O, chodź no tu. Uuu, dostał. Mówię wam, jest różnica jak się gra. Kurwa! Tam utknąłem, kurwa, ja też. W jednej wielkiej dupie. Więc lepiej mi się gra na H D na pewno, nie? Bo jak mam grać przez komponent komponenta, powiem wam, obraz wszystko też daje plusy lub minusy, bo... A tam siedzi. Dostał, ale ja też. No, nali. Dawaj. Asysta przy zabiciu. O, ciekawe kogo. Wio. No! Skikaj! Jezu. O, jest tu ktoś? O! <laughs> A, ala kamper. O, coś tam biegnie. No nie! Chyba se to są jakieś jaja se robią. W ogóle z czym on biegł? Nie zauważyłem. Na, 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 na. O, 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 tam ktoś ginie naszych. O, to nasz. Biegniemy tu. To ty tam... O, myślę, że tam biegnie. No. O. Chłopaki biegną. Na ślepo, a jak? Uuu, zabiłem! Ale mnie też. O, P dziewięćdziesiąt. Już coś lepszego. Ilu w ogóle zabiłem? Ośmiu. Dwanaście razy zginąłem. Aha, aha. No, zarazy. Gdzie jesteście?
Pewnie zaraz menda mi wybiegnie któraś. Uuu, poszedł. Przeładuj. I biegniemy, bo ktoś tu biegł. Jeszcze z nim. Refleks szachisty mam, ale co? A ja asysta tylko! Ktoś tam siedział, nie? Na ślepo. Oj, nieciekawie się robi. Gdzie oni? Z której strony? Aj, tam! O, słyszę muzyczkę, więc będzie się misyjka pewnie kończyć. Rozgrywka. No. Mędy. Która pierwsza? No nie! A, i to by było chyba na tyle <laughs> zabić moich. Ale i biegnij! No stress. Bo nerwy tylko doprowadzają do złych, złego grania. Naprawdę, kiedyś próbowałem, chciałem zagrać, żeby się odstresować. Gram, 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 a tu gorzej. A, mam cię! O, mama! No giń! Tylko asysta nie! Uuu, zabiłem! Mściciel! O, szaleństwo! Tam biegną mędy! Nie! Przecież... No nie! No to, to, to jest bez jaj. Żarty sobie stroją. cztery procent i... A ciskam klawiaturą jak... <clears throat> Żeby go zabić, a to... Niciwo! Chodź tu, tu siedzą gady. Gdzie oni są? O, dostał. Gdzie on jest? Tu pójdziemy tyłem. Przeładuj szybko! Jezu! I po mnie! Yeah, koniec. Dobra, ludziska, to tak jak mówiłem, nie narzekajcie na kamperów, jak sami kampicie. Dobra, to by było na tyle. Liczę na wasze komentarze, subskrypcje i plusy i minusy. Dobra, na razie.